Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj będzie prezentacja przepięknej Audi. Yy, moment, muszę sobie tu poprawić. Audi A sześć wersji C osiem Avant z napędem Quattro, wersja S-Line Plus. Przepiękna zarówno z zewnątrz, jak i w środku w pakiecie S-Line, czyli z zewnątrz mamy te fajne zderzaczki. Zupełnie lepiej to wygląda niż zwykła A sześć. Oczywiście jeden, jedyny z możliwych napędów, czyli Quattro, wersja bardzo bogata na radarach, na full L E D-ach, w panoramie z kamerą. Bardzo piękne dziewiętnastocalowe felgi. Przepięknie się prezentuje. sto trzydzieści pięć tysięcy kilometrów przebiegu, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, pełny dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Auto oczywiście bezwypadkowe, dotarło do nas z rynku niemieckiego. Kupiliśmy je za pośrednictwem aukcji, za pośrednictwem domu aukcyjnego, na aukcji aut poleasingowych, z, bo tylko takie nas interesują. Jest to auto poleasingowe z Niemiec, kupione bezpośrednio od banku, od firmy leasingowej, która to auto wystawiła na aukcję. No i my takie auto wylicytowaliśmy. A dlaczego? Już mówię, do auta mamy dołączony bardzo szczegółowy raport pojazdu, który no, no, informuje nas o tym, w jakim stanie jest pojazd, jaka jest jego historia. Mamy pełną wiedzę na temat tego, czy w aucie była szkoda, czy jej nie było. Wiemy, jaka jest powłoka lakiernicza. No, akurat w tym przypadku wiemy e, na pewno, że jest oczywiście w oryginale. Ja też dla Państwa pod koniec zrobię pomiar grubości lakieru, tak żeby każdy mógł się utwierdzić w tym, że mamy oryginalną powłokę lakierniczą w całym, w całym pojeździe. Natomiast tak jak powtarzam często na naszych filmach, jak powtarzam często klientom, w nic absolutnie nam nie trzeba wierzyć. My staramy się zrobić bardzo transparentne ogłoszenie, czyli robimy dużo zdjęć, robimy film na, na YouTube, który udostępniamy na ogłoszeniu, ale też wszystko, co mówimy, po pierwsze robimy pomiar lakieru na filmie, po drugie na wszystko mamy odpowiednie dokumenty potwierdzające to, co mówimy. Więc mm, jakby nam nie trzeba wierzyć, my na wszystko mamy dokumenty, które Państwu oczywiście przedstawimy, że auto jest bezwypadkowe i że auto jest w takim stanie, jakim właśnie tutaj prezentuję, czyli jest w stanie idealnym. Naprawdę jest w stanie idealnym, tutaj ciężko się do czegokolwiek przyczepić. Lakier utrzymany jest perfekcyjnie, jest przepiękny lakier, taka nie wiem, nazwijmy to lila, nie wiem jak ten lakier nazwać, nie wiem jak Audi je nazywa, może wschód słońca nad Biedronką, nie mam pojęcia, ale wygląda naprawdę yy, prze, przepięknie. E, a na auto wstawiam pełną fakturę V A T dwadzieścia trzy procent. E, można auto kupić w leasing, za gotówkę, w kredyt, wszystko można załatwić u nas, może kupić osoba fizyczna, może kupić firma, nie ma problemu. Cena to jest cena, która y, nas interesuje, dla nas dochodzą jeszcze opłaty, e, ewentualnie jakieś tam e, sprawy skarbowe, które trzeba też tam e, mieć na uwadze. A na auto wystawiamy pełną fakturę V A T dwadzieścia trzy procent, więc proszę wziąć to pod uwagę. Teraz tak, co do auta mamy to, co powiedziałem, przepiękny kolor i on jest połączony ze czarnym, szklanym, panoramicznym dachem. To jest przede, przede wszystkim bardzo, bardzo ważne. Mamy Do auta e, oczywiście pakiet pełen zderzaków tych S-Line Plus, no genialnie, genialnie to wygląda. Mamy full LEDowe lampy, mamy oczywiście radary, radary z napędem Quattro, już się powtórzę z tym Quattro, ale Quattro w A sześć musi, musi być. No i proszę zobaczyć, no zupełnie inaczej ten zderzak wygląda, jak jest w tej wersji S-Line, no zdecydowanie lepiej, jak na szóstkę, no genialnie. Do tego mamy dziewiętnastocalowe felgi, one są niepodrapane, niepomęczone, nieponiszczone, są w takiej, takiej dwu, dwukolorowej tematyce. Są bardzo ładne, to oczywiście one są od wersji S-Line i wszędzie mamy emblematy S-Line. I tak samo fajnie jest ten uchylony daszek, ładnie to się prezentuje. Z tyłu mamy już te neonowe lampy, oczywiście pływające kieruneczki. I co najważniejsze, ten zderzak też jest przeprofilowany, proszę zobaczyć, tutaj są takie ząbki, to są właśnie od wersji S-Line Plus, tak się to prezentuje. Zupełnie inaczej niż zwykły zderzak bez S-Line'a, jest taki jakby, ona jest taka szersza, taka bardziej agresywna, no fajnie to wygląda. czterdzieści T D I, czterdzieści T D I Quattro mamy. Co mamy? Mamy elektryczną klapę bagażnika, bardzo ładny tutaj bagażniczek, klapa jest elektryczna, pyk. I nam się od razu pięknie zamyka, przyciemnione szybki, a ja zaproszę Państwa do środka, tutaj się dzieje też naprawdę dużo, a chcemy zaprezentować całej okazałości pojazd. I proszę zobaczyć, jak tu jest wszystko pięknie w ładnym stanie. Przede wszystkim tak, podświetlane progi, S-Line, pedały mamy też od wersji S-Line z tymi aluminiowymi nakładkami. Mamy fotele półskórzane oczywiście od wersji S-Line z driverem S, to są typowe S-ki, takie kubełeczki. O, fajnie, fajny, fajny fotel, bardzo ładnie nas trzymał, będzie, e, trzyma nas no, podczas jazdy, naprawdę fajna, fajna rzecz. Teraz wsiadając do środka, odpalamy, odpalamy maszynę. Dobra, i co my tu mamy? Mamy indukcyjną ładowarkę telefonu, to jest bardzo ważne. Mamy najnowszy Virtual Cockpit z nową już grafiką. Mamy aktywny tempomat, ustawiamy sobie odległość od poprzedzającego nas pojazdu, to jest bardzo ważne. Mamy funkcję Lane Assist, zobaczcie, ja teraz włączam, wyłączam, włączam, wyłączam. E, co mamy dalej? E, mamy oczywiście radio. E, no to wiadomo, że mamy radio. E, a, to chciałem pokazać, tą nawigację, którą można sobie tak wrzucić na, na cały ekran. Można tu też wrzucić mapy Google'a. To co mówiłem, sto trzydzieści pięć przebiegu. Tutaj mamy listwę do oświetlenia ambientowego. Mamy całe auto nam się pięknie podświetla, podgrzewane fotele, panel klimatyzacji, czarny przycisk do odpalania start-stop. To co Państwu mówiłem, kamerka cofania jest bardzo ważna. Mamy Od razu ją wyłączę i pokażę dalej, bo mamy tak, mamy system Drive Select, czyli ustawiamy sobie tryby jazdy, mamy system i to co ważne, co nas klienci pytają, to od razu wskażę, tu jest fajnie, bo to jest Quattro i ten znaczek też jest podświetlany, bo o to nas klienci pytają. Zobaczcie, mamy oświetlenie ambientowe wnętrza i to jest ze zmiennymi kolorami, to bardziej rozwinięte. No i całe wnętrze, zobaczcie, jak fajnie wyglądają dekory. Wszystko jest po prostu, no jakbym w tym aucie powiedział wam, że ma dwadzieścia tysięcy przebiegu, to nikt by nie miał tu wątpliwości, ponieważ samochód jest naprawdę w idealnym stanie. Tutaj, no wszystko, proszę bardzo, proszę sobie zwrócić uwagę, proszę zobaczyć, proszę zobaczyć kierownica, kierownica też od wersji S-Line z tą perforacją, troszkę ją oddalę, z manetkami, tutaj sobie włączamy Line Assist. Naprawdę wszystko jest takie, wszystko jest takie, jak powinno być w tym samochodzie. Jeszcze zaproszę Państwa do tyłu i zrobimy, no, pomiar grubości lakieru, który jest bardzo ważny i każdy samochód, który jest u nas, taki pomiar przechodzi i, na, i to jest bardzo ciekawe. Wszystkie nasze samochody mają oryginalną powłokę lakierniczą. E, w ogóle nie kupujemy aut malowanych, wiemy, znaczy mi prywatnie to w ogóle nie przeszkadza. Natomiast tam jest jeden element czy dwa polakierowane, nawet cały bolczek jest tam był przerysowany, jest polakierowany, mi to prywatnie nie przeszkadza. Zobaczcie, czterostrefowa klimatyzacja, bardzo ważny element. Każdy sobie ustawia swoją temperaturkę, rzut okiem na kokpit. Natomiast kończąc historię malowania pojazdu, to tak mówię, no mi prywatnie, no jak była jakaś tam szkoda, przerysowany boczek, to mi to nie przeszkadza, że jest polakierowany, natomiast wiemy, jak jest w Polsce, wiemy, jakie klienci mają oczekiwania i my chcąc yy, po prostu jakby dogodzić najwyższym standardom, zachować najwyższy standard, totalnie auta malowane gdzieś, lakierowane nas nie interesują, ponieważ, e, ponieważ to jest w Polsce drażliwy temat, powiem tak, no, i, i auta muszą być w oryginalnym lakierze zdecydowanie. A co do powłoki lakierniczej, to proszę sobie zobaczyć. Z dachu lecimy sto czterdzieści i po kolei wszystko mamy na sto procent w, orgi, w oryginale. Teraz tak, co do auta, to tak mówię, widzicie Państwo, że my skupiamy się na tym, żeby auta były super wyposażone, żeby auta były bezwypadkowe. Oj, zawiesił się czujnik totalnie. Dobra, już nam się odwiesił, bo już to jest kolejny czujnik, który nam się by zepsuł. Mam nadzieję, że nie podczas nagrania. Drzwi mamy aluminiowe. No i tak Państwo widzicie, przede wszystkim co ważne, ta powłoka lakiernicza jest bardzo równa i e, nie ma w ogóle, jest przede wszystkim książkowa, tak? Bez sto dziesięć, sto trzydzieści, sto czterdzieści mikronów, zależy gdzie tam się, gdzie tam się po, e, poprzykłada. Ja tak po parę razy na jeden element.
O, trochę nam wieje dzisiaj zimny dzień, ale myślę, że Państwo sobie, no nikt nie będzie miał wątpliwości po takim pomiarze lakieru, że cokolwiek było tu lakierowane, więc jeżeli Państwa zainteresowała oferta nasza, serdecznie zapraszam do nas. Auto trzeba zobaczyć, auto trzeba, jakby my zawsze zachęcamy, auto można sprawdzić w dowolnej stacji diagnostycznej, można sprawdzić na serwisie. Jakby my nie mamy problemu tutaj, żeby się okazało, że auto jest powypadkowe czy coś, to oczywiście za to zapłacimy, no bo wiemy, że jednak nie jest to auto powypadkowe. <clears throat> Wiemy, że nie miało też szkód, więc no dlatego z taką, z taką pewnością Państwa tutaj e, informuję, ale jak trzeba, to my na każdy serwis, nie ma problemu, pojedziemy, żeby takie auto e, zweryfikować. E, I tak, co my tu mamy? sto dwadzieścia, jeszcze dach sto czterdzieści i została nam z tyłu klapa. I tak Państwo widzą, no nie ma możliwości, żeby cokolwiek tutaj, zresztą może szybko to robię, e, już taki mam, może mam A D H D, nie wiem, ale dosyć zawsze szybko robię te pomiary. Może trzeba dłużej przytrzymać, ale no tak Państwo widzą, no nie ma możliwości. Tyle razy na jeden element. Wszystko sto procent oryginał. Yy, także jeżeli Państwa zainteresowała nasza oferta, to Audi A sześć C osiem Quattro z dwudziestego pierwszego roku, pełna faktura V A T dwadzieścia trzy procent. Jeżeli Państwa zainteresowała nasza oferta, auto jest naprawdę w stanie pięknym, tutaj nie ma żadnych po prostu nawet odprysków na masę, chyba może jeden mały się jakiś znajdzie. E, więc no mówię, serdecznie zapraszam do kontaktu. Do zobaczenia.